Sezon wiosna 2024 w porównaniu do zimy, gdzie były z trzy anime warte uwagi, jest naprawdę niesamowity. Są sequele serii, które naprawdę lubię, jak Konosuba albo moje ukochane Yuru Camp, póki co udane rebooty albo remake'i jak Nowy Bartender, który przy okazji opowiada zupełnie inną historię, albo Spice and Wolf, które z tego co się orientuję jest typowym remake'iem bez większej ingerencji w fabułę, jak i oczywiście nowe serie pokroju Kaiju No. 9, Yoru no Kurage wo Oyogenai albo Windbreaker, który aż tak mi dupy nie urywa póki co, ale posiada naprawdę ładną animację i ogólny art style. Jednak obecnie wychodzi jedno anime, które chyba zaskoczyło naprawdę wiele osób, w tym nie będę oszukiwać, mnie. I aktualnie jest w top 10 najlepiej ocenianych serii tego sezonu, bynajmniej na aniliście. Niepozorne anime o dziewczynach, które po zaskakującym spotkaniu zakładają zespół. A mowa tutaj o anime Girls Band Cry. Girls Band Cry jest oryginalnym anime, gdzie owa produkcja została zanimowana przez studio Toei Animation, którego raczej chyba nie muszę przedstawiać. Za scenariusz odpowiada Yuki Hanada, który odpowiada m.in. za historię w Idol Pride, czyli w skrócie idolkowe anime z twistem. A za reżyserię wziął się koleś od Love Live Sunshine, czyli ogólnie osoby, które w miarę wiedzą, co robią i czują się pewnie w muzycznych anime. Pamiętam, że kiedyś dałem sobie to anime do planning, bo plakat był ciekawy i w sumie tytuł, bo wtedy nawet trailera nie było. Potem dowiedziałem się, że anime będzie wykonane w pełni za pomocą animacji 3D i trochę mnie to przeraziło i gdzieś kompletnie wyleciała mi informacja, że Toei Animation niedawno wydał film ze Slam Dunka, który wygląda genialnie, więc wyszedł pierwszy odcinek. Obejrzałem go i naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Na początku historii poznajemy Ninę, która postanawia rzucić szkołę i rozpocząć nowe życie bez rodziców. Jednak jako iż jest ona z jakiegoś mniejszego miasteczka, jej orientacja w terenie zanika, tym bardziej w Tokio, a nie dość, że pomieszała trasy, to jeszcze telefon jej się rozładował. No, kompletna tragedia. Potem w ogóle kluczy nie mogła dostać, bo za późno było, no jak mówię, totalna tragedia. I kiedy siedziała w I guess jakiejś lodziarni, widzi pewną informację, która na zawsze odmieni jej życie. Mianowicie Momoka, czyli piosenkarka, którą naprawdę szanuję, gdzie jej piosenki pomogły głównej bohaterce w trudnych chwilach, grała mały plenerowy koncert niedaleko jakiejś stacji kolejowej. Oczywiście potem musiały coś odjebać, bo tak to byłyby nudy, jednak w wyniku tego wszystkiego powstała przyjacielska więź pomiędzy Momoką a Niną. A kiedy Nina zawitała do domu Momoki, otrzymała informację, która, lekko mówiąc, nie była zbytnio pozytywna. Momoka musi wyjechać, ponieważ nie ma zbytnio za co żyć. I dla Niny był to całkiem spory cios, ponieważ ona była jedyną osobą, którą w ogóle w okolicy znała. Po paru smutnych chwilach poszła na karaoke, gdzie się okazało, że Nina ma całkiem niezłe umiejętności wokalne. I uwaga, spoiler z pierwszego odcinka, wszyscy żyją długo i szczęśliwie, bo Momoka nigdzie się nie wybiera. Znaczy, zamierzała, ale chyba pomyślała, że z Niną mogą stworzyć coś wielkiego. Czy Coś takiego. W następnych odcinkach do naszego duo dołącza koleżanka Momoki, czyli Subaru, a z czasem, jak można się domyśleć, członkiń zespołu będzie przybywać. I naprawdę ciekawym zbiegiem okoliczności jest to, że Yoru no Kurage wa Oyogenai ma dosyć podobną fabułę, bo też kompletnie losowe dziewczyny tworzą grupę i przy okazji content również muzyczny. Fakt, w obydwu anime jest zupełnie inaczej, bo w Girls Band Cry mamy po prostu zespół, a w drugim przypadku tworzą jakiegoś virtual singera, jednak trzon fabuły jest taki sam. Uwaga, uwaga, być może kontrowersyjna opinia, nie wiem, ale w mojej opinii Girls Band Cry jest lepsze. Nie dużo lepsze, ale jednak. I naprawdę nie da się nie wspomnieć o tej animacji, która jest naprawdę na topowym poziomie. A zaryzykuję stwierdzeniem, że Girls Band Cry jest w topce najlepiej zanimowanych serii 3D w ogóle. Oczywiście nie oglądałem każdej serii, która została taką metodą wykonana, no ale chyba wiecie, jak to bywa z tą animacją. Nie ma tutaj naprawdę dziwnych trików pokroju zmniejszania klatek animacji, które w większości takich anime się znajduje i naprawdę nie wiem, czemu oni to robią, bo to często wygląda słabo, plus do tego powoduje, że ruchy bohaterów są strasznie ociążałe. A to anime pokazuje, że jak jest wszystko płynne, to również może dobrze wyglądać. Również mimika postaci jest świetnie wykonana i wydawało mi się, że nie da się zbytnio zrobić takiej specyficznej mimiki, która pojawia się w anime i muszę przyznać, że tutaj się myliłem, a to anime jest świetnym na to przykładem. Lokacje również wyglądają imponująco, a moją ulubioną sceną w pierwszym odcinku była ta scena, gdzie Nina szła do Momoki koło stacji kolejowej. Naprawdę wyglądało to dobrze i momentami te tła w 2D trochę dziwnie wyglądają w porównaniu do reszty, ale po naprawdę krótkim czasie przestało mi to w jakikolwiek sposób przeszkadzać. Trochę dziwnym dla mnie zabiegiem były sceny narysowane w cudzysłowie normalnie, czyli w 2D w samym openingu, bo potem i tak są sceny w 3D. Muszę przyznać szczerze, że 2D w tym openingu nie prezentuje nie wiadomo jakiego poziomu, a dosłownie mówiąc jest co najwyżej średnie. Jeśli patrząc na to anime, ktoś mi powie, że animacja 3D w anime to zawsze jest jebane gówno bez wyjątków, to muszę przyznać, że takowa osoba jest jebanym debilem. Ale nie będę roastował nikogo. Jeśli ktoś będzie jebał 3D, to niech to robi, bo często są ku temu powody, przykładów przecież nie muszę wymieniać. Jednak jeśli anime wygląda naprawdę solidnie, to czemu by nie docenić tego? Tak po prostu. Sama fabuła nie jest nie wiadomo jak oryginalna, a jakieś porównania do Bocchi the Rock raczej nie będą zaskakiwać. Jednak sama fabuła jest naprawdę wykonana solidnie i póki co w ciągu tych 4 odcinków nie rozjeżdża się. Czasem są takie słodko pierdzące twisty fabularne, na przykład w pierwszym odcinku, ale może Momoka coś wtedy przemyślała, nie mam pojęcia. I w porównaniu do Bocchi the Rock jest tutaj mniej komedii. Oczywiście dalej jest tu całkiem jej sporo, ale jest to bardziej obyczajówka niż Bocchi the Rock, które co chwilę rzuca naprawdę dobrym żartem sytuacyjnym. I są jeszcze dwie rzeczy, które uważam za naprawdę dobre. I może zacznę od tej bardziej kontrowersyjnej rzeczy, czyli bohaterowie. Dokładnie bohaterki. I ja naprawdę rozumiem, że Nina jest często ciężka do zniesienia. I tak po części ją trochę rozumiem, albo bynajmniej mi się tak wydaje. Ponieważ Nina jest 17-letnią dziewczyną, która mieszkała w miasteczku slash wsi, gdzie w domu panowały różne zasady. Dobitnie to pokazała scena w restauracji, gdzie dowiedzieliśmy się, że Nina zbytnio nie była w podobnych miejscach i było to dla niej coś nowego. Też nie bez powodu w tak młodym wieku postanowiła się wyprowadzić. Dlatego dla niej ktoś taki jak osoba homoseksualna była czymś naprawdę niesamowitym i czymś w ogóle nowym, albo nie znała takich prostych gestów jak środkowy palec.
A na przestrzeni anime są sceny, gdzie główna bohaterka ma za sobą czerwone linie, które mogą coś symbolizować. Mi się wydaje, że jakąś traumę albo niezrozumienie przez otaczający ją świat, ale to wszystko może nie mieć sensu w ogóle. I może na siłę dorabiam teorię do nieważnego elementu. Może tak jest, nie mam pojęcia. Jednak wydaje mi się, że za tym kryje się coś głębszego, ale nie muszę mieć racji jak coś. Jak się zastanowić, to każda bardziej przedstawiona postać ma jakieś mniejsze lub większe problemy. Na przykład Momoka ma co najwyżej rachunki do zapłacenia, na które ledwo ma pieniądze, chyba że coś pominąłem, to sorry. Ale za to Subaru, która pojawia się w drugim odcinku, musi jakoś pogodzić karierę aktora i działalność w zespole, co może nie być łatwe. I najważniejsze jest to, że może poza niektórymi akcjami Niny, to bohaterki wydają się dosyć realne i o zgrozo zachowują się jak osoby, które możemy normalnie spotkać na mieście. No i chyba jeden z najważniejszych elementów anime o muzyce, czyli no, muzyka. W mojej opinii również jest bardzo dobra. Bardzo spoko gitarkowy soundtrack z momentami bardziej poważnymi, o których wspominałem, jednak przez większość serii są luźne, gitarowe brzmienia. Opening również jest całkiem zachęcający, a takie przyspieszenia, które się pojawiają na refrenie, skojarzyły mi się z Vocaloidami. Nie wiem dlaczego, no najwidoczniej coś w tym jest. A ending ma naprawdę całkiem mocny refren, bo zwrotki to wiadomo, spokojniejsze, jednak robią idealnie za podstawkę do bardziej energicznego refrenu. I po 3 odcinkach miałem jeden zarzut do tego anime, ponieważ wydawało mi się, że trochę za szybko im idzie budowanie zespołu. I faktycznie, może 3 osoby dosyć szybko się dobrały, ale żeby panowała w zespole dobra chemia, no to nie jest przecież takie proste. I co jakiś czas są mniejsze lub większe sprzeczki, które budują relacje bohaterek, głównie między Niną a Subaru. Także naprawdę dajcie szansę temu anime, bo wydaje mi się, że naprawdę na to zasługuje i mam naprawdę ogromną nadzieję, że nie zepsują tego potencjału, który w tym anime tkwi. Bo jeśli po 13 odcinkach anime okaże się krapem, to będzie mi naprawdę smutno.